June the 11th, 2007, in a hotel room in Bedford, Pears is polishing his speech for tonight's showdown with the local planning committee.
11 czerwca 2007 roku Pears przygotowuje się do wystąpienia przed Komisją Zagospodarowania Przestrzennego Bedford.
This committee can approve this application.
Przyjmując nasz wniosek, wykażą się Państwo odwagą, jak przystało na prawdziwych liderów.
If you do, you will show courage and leadership.
He has just 6 minutes to convince them to approve his wind farm.
Ma 6 minut, by przekonać ich do farmy wiatrowej.
I'm absolutely confident that if you approve this project, you'll look back on the decision and say, thank goodness we said yes.
Jeśli udzielą Państwo zgody na budowę, za kilka lat powiedzą Państwo, dzięki Bogu, że to zrobiliśmy.
But the committee rejected Pears's application, saying that his wind farm would be conspicuous and out of place in the Bedfordshire landscape, that it would decrease enjoyment of nearby footpaths and negatively impact the listed buildings and an ancient monument.
Komisja jednak odrzuciła wniosek Pearsa, twierdząc, że farma wiatrowa nie pasuje do krajobrazu Bedfordshire. Zepsuje komfort turystów zwiedzających okoliczne zabytki. Innymi słowy, zepsuje widok z okien.
In other words, it would spoil the view.
Well, we're delighted that it's been refused.
Cieszymy się, że wniosek odrzucono.
It's a wonderful result.
It just shows if you work hard, if you look at all the facts, if you do it fair and with balance, you can get a good outcome.
Bardzo słuszna decyzja. To dowód, że jeśli obiektywnie przedstawi się fakty, można liczyć na pozytywny rezultat.
10 against and 1 in favour.
10 albo 11 przeciw, 1 za.
It might have even been 11 against and 1 in favour. But there was only one guy that actually
Tylko jeden członek komisji zagłosował za wnioskiem.
voted in favour of it. Oh, hi, Mum, it's Piers.
Mamo, to Piers.
I think it was 10 to 1 or 11 to 1 against.
Przepadliśmy 11 do 1.
Yeah, just
Strata czasu.
waste of time, basically. I could have said anything, to be honest. I don't think it would have made any difference.
To walenie grochem o ścianę.
Of course, worried about global warming.
Oczywiście, że niepokoi nas globalne ocieplenie.
I mean, that's got to be something that we're all concerned about.
Każdy na swój sposób stara się przyłożyć do walki ze zmianami klimatycznymi.
I mean, we're all doing our bit to try and conserve and looking at renewable energy, of course, absolutely.
Naturalnie trzeba szukać odnawialnych źródeł energii.
Yeah, I mean,